<clears throat> Dzień dobry, kochani. Mam podejrzenie, że, że na przestrzeni ostatnich dwudziestu czterech godzin ktoś dokonał sabotażu. Sabotażu. Sabotażu skierowanego prosto w kanał Dziękuję za suby. I dodatkowo mam też podejrzenie, że to jest ktoś z Krakowa. Mm, Krakowiacy. Proszę bardzo, przyznać się. Wczoraj zażartowałem, że mamy trzy trzy dwa, wiecie, i mówię, mmm, ym, szkoda, że nie trzysta trzydzieści trzy, to bym tak po krakowsku powiedział czy, czy, czy. A dzisiaj co? Mamy trzysta trzydzieści cztery. Przeskoczyliśmy. Ktoś z Krakowa ewidentnie, ewidentnie chciał, żebyśmy ominęli czy, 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 żeby nie było takiego odcinka, że ja tu sobie żarty stroję z krakowiaków, z osób z południa. Nie, to nie, oczywiście, ja się nie będę obrażał. Nie będę się obrażał. Jeżeli tak mamy sabotować ten kanał, to proszę bardzo. Tylko że taka okazja już nie wiem, co następne. Może trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy. Ale to wiecie, to jeszcze trochę, nie? No nic, w każdym razie bardzo serdecznie, oczywiście, standardowo chciałem wam podziękować za absolutnie każdy z tych trzystu trzydziestu czterech subów. Cieszę się, że jesteście. Jakoś mi tu fajnie z wami. To jest jakieś takie, że teraz mam taką mini tradycję, że kończy się dzień, rodzina idzie spać, a ja zawsze wpadnę do tego studia, nagram coś, coś poopowiadam, albo za aktorze. Nie, nie, do, do tego to mi bardzo <laughs> daleko, bardzo daleko. E, ale fajnie, fajnie. Cieszę się, że jest to dla mnie taki przyjemny rytuał wieczorny, więc mam zamiar go cały czas kontynuować. Tu się nic nie zmienia, codziennie będą odcinki. Widzimy się oczywiście jutro. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystkie subiki i zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do zostawienia swojego. Sabotujcie, oczywiście. Sabotujmy kanał Dziękuję za suby. Niech rośnie. No niech ma. Oczywiście. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro.